Mówię na cały świat. Kontrolują Opole, Dzidek i inne, co pracowali w komendzie w Opolu. I nie tylko, pracują tak samo gdzie indziej. I po prostu one kontrolują cały czas, kurwa, tą Kielcami, bo one Kaśka jakaś chce Kielce. Zagna jest niby Kaśka, druga jakaś Mirabel. Karola Mirabel, co pracowała w Katowicach w policji, kurwa, w komendzie. Tak i Grzesiu w komendzie, kurwa, w Wrocławiu, w tym, we Warszawie, w Żylebierzu. Dokładnie. I oni, kurwa, chcą, że straszą ludzi, że kurwa policję. Dawałem, kurwa, broń, wszystko, ludziom podawałem kiedyś. Mieli, kurwa, wszystko co i jak. Teraz nie mają, bo Mirabel pozabierał, oni nie mogą mieć broni, bo nie będą ich chuje moje. To jest miejsce hitmanów. I byli przeszkoleni, wszystko mieli. I jak nie pierdolą co i jak w Zagnańsku. Nie będzie Kaśka udawała, że ma Kielce, jakieś miasto, nie wiadomo co. I żadna Paderewskiego nie będzie miała, że niby ja się bałem Dzidka czy coś. Jak podejdzie, tylko pierdolne w ryj i tyle, kurwa, tego co pracuje w policji, kurwa, na Paderewskiego. Zjeb jebany. I chuj, mówię to na całą ziemię. Jestem najgroźniejszym, kurwa, człowiekiem na ziemi, kurwa, i one się mnie nie boją, kurwa. Udają, ukrywają mnie, że mnie nie widzą, kurwa, co i jak, kurwa? Hm. Co jest? No. Jak, kurwa, są kurwa takie groźniejsi ode mnie, to mordercy pierdolnicie ich w łeb i chuj.